Bitcoin.pl. Największy polski serwis poświęcony kryptowalutom i technologii blockchain.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku analizy rynków. Rynków, które to Wy zaproponowaliście w komentarzach pod naszymi ubiegłotygodniowymi materiałami. Tak więc, jeżeli już teraz chcielibyście, abym w przyszłym tygodniu przyjrzał się notowaniem jakichś konkretnych coinów, to dajcie proszę znać w komentarzu pod tym dzisiejszym materiałem. Ja nazywam się Arek Jóźwiak i zapraszam oczywiście w imieniu własnym oraz w imieniu naszego partnera, czyli platformy Skyrocket, platformy, która przygotowała dla Was specjalną promocję, w ramach której dzięki temu, że założycie konto na Binance albo na OKExie, korzystając z linku właśnie od Skyrocket, możecie otrzymać albo wartą $600 subskrypcję Pro całkowicie za darmo, albo do 20% zwrotu kosztów transakcyjnych w przypadku konta na Binance, bądź do 10% w przypadku konta na OKExie. Wszystkie szczegóły znajdziecie oczywiście na stronie Skyrocket Trade w zakładce Cennik, więc zachęcam Was do odwiedzenia tej strony, a my tymczasem bez zbędnego gadania przejdźmy do tego, co dziś najistotniejsze, a więc do analizy i standardowo jak zwykle rozpoczynamy oczywiście od omówienia aktualnej sytuacji na notowaniach Bitcoina, którego cena na przestrzeni ostatnich kilku dni spadała. Osunęliśmy się w okolice 23 600 dolarów, natomiast widać, że środowy poranek przynosi zdecydowane ożywienie na rynku kryptowalut i w teorii nie powinno się oczywiście interpretować świec, które jeszcze nie zostały zamknięte, więc to, że teraz mamy wzrosty, nie jest równoznaczne z tym, że cała środowa sesja będzie przebiegało pod dyktando wzrostów. Może być tak, że ten obecny wzrost poranny będzie chwilowy i za chwileczkę tak naprawdę wszystko to zostanie zanegowane. Zresztą każda świeca, która ma jakiś większy knot, czy to od góry, czy od dołu, wyglądała przez moment właśnie w taki sposób. Jeżeli mieliśmy świecę z 15 sierpnia, to ona też w pewnym momencie całkiem ładnie zyskiwała, a finalnie zakończyliśmy dzień spadkowo, więc tej dzisiejszej świecy nie należy jeszcze za bardzo interpretować. Warto jednak tutaj zwrócić uwagę na szeroki rynek kryptowalut, a nie tylko na bitcoina samego w sobie, dlatego że rynek kryptowalut jest rynkiem bardzo mocno ze sobą skorelowanym. I to, co działo się na przestrzeni ostatnich dni, to, co dzieje się teraz, może sugerować, że te spadki obserwowane na przestrzeni ostatnich dni były tylko i wyłącznie formą korekty. Ja zresztą w takim kontekście o tych spadkach ostatnio już mówiłem, że oczekuję, że nie będzie to żadna długoterminowa tendencja, tylko będzie to raczej chwilowy trend, chwilowa korekta, takie rynkowe odreagowanie po wcześniejszych wzrostach, po czym rynek kryptowalut na ścieżkę wzrostów jeszcze powróci. W przypadku Bitcoina zasięgiem dla możliwych spadków były oczywiście czy to okolice 22 500 dolarów, czy nieco niżej, nawet rejon 22 tysięcy dolarów. Okazuje się, że jednak, że póki co ani jedno, ani drugie z tych wsparć nie zostało jeszcze przetestowane, natomiast wiele projektów kryptowalutowych testuje obecnie dość ciekawe poziomy wsparcia, więc może dojść do takiej sytuacji, gdzie Bitcoin wcale w okolice tych wsparć, o których mówiłem ostatnio, nie dotrze i za chwileczkę już pojawi się jakieś odbicie. Odbicie, które napędzi nam kolejny rajd wzrostowy w kierunku chociażby 28 500 dolarów, choć żebyśmy mogli tam sięgnąć, najpierw musielibyśmy wybić górą z równoległego kanału wzrostowego, czyli z formacji, którą obserwujemy sobie już od połowy czerwca. Niemniej jednak, jeżeli chodzi o perspektywy średnioterminowe, one naprawdę zaczynają wyglądać na rynku kryptowalut coraz bardziej obiecująco. Zerkając na Ethereum, zauważymy, że tu także rynek nie dotarł do najbliżej położonego wsparcia. W tym przypadku jest to bariera mniej więcej 1775-1780 dolarów. Poziom, który tu był testowany jako wsparcie, tu był testowany jako opór. Widzimy, że rynkowi całkiem sporo zabrakło tak naprawdę do przetestowania tego poziomu, a dziś o poranku obserwujemy wzrosty. Nie są to małe wzrosty, bo są to wzrosty o ponad 4%. Jeżeli tylko ta zwyżka będzie kontynuowana i przyczyni się ona do tego, że notowania ETH wybiją ponad 2000 dolarów, wówczas można by oczekiwać kontynuacji ruchu wzrostowego w kierunku 2350. Czyli tak jak mówiłem bodajże z tydzień temu, może trochę ponad tydzień temu, a mianowicie wskazywałem, że wyjście powyżej 1700, wtedy mówiłem tam 25, 1775 dolarów, będzie napędzało rajd wzrostowy w kierunku 2350 dolarów, ale warto będzie uważnie obserwować rynek w okolicy 2000 dolarów, bo tam mogą pojawić się pewne chwilowe perturbacje. I tak też się stało, rynek do tych 2 dolarów dotarł, mieliśmy trzydniowe spadki, być może już wracamy na ścieżkę wzrostu i będziemy zmierzać w kierunku właśnie 2350 dolarów, bo tam znajduje się kolejny poziom oporu, na który warto zwracać uwagę. Oczywiście możemy sobie ten wykres przeskrolować, to też będziecie widzieli, na jakiej podstawie w ogóle ten poziom wyznaczony został, no bo on był w przeszłości testowany tu jako wsparcie, tu jako opór, tu znowu dwukrotnie jako wsparcie, więc bardzo fajna strefa, na którą myślę, że warto będzie w najbliższym czasie zwracać uwagę. Przechodząc dalej, spójrzmy sobie na notowania tych projektów, które to Wy już wskazaliście, bo Bitcoina i Ethereum analizujemy zawsze, natomiast pozostałe projekty pochodzą bezpośrednio z Waszych komentarzy, więc śmiało, jeżeli macie jakieś sugestie dotyczące rynku, które chcielibyście, abym przeanalizował w przyszłym tygodniu, dajcie proszę znać w komentarzu pod tym dzisiejszym materiałem, a my tymczasem przechodzimy do pierwszego z takich projektów, które zaproponowaliście w komentarzach ubiegłotygodniowych, czyli Chiliz. W przypadku Chiliz Obserwujemy bardzo ładny rajd wzrostowy, rajd, który przyczynił się do tego, że najpierw pokonaliśmy opór w wysokości 13 centów, później w okolicy 16 centów i warto zwrócić uwagę, że tutaj te wzrosty były obserwowane w momencie, kiedy szeroki rynek kryptowalut jednak notował spadki. To tu ostatnie 3 dni bardzo ładnie wzrostowe, 14 sierpnia 12%, 15 sierpnia 8,5%, 16 sierpnia prawie 7% wzrostów. Gdyby tylko ta tendencja była kontynuowana, no to myślę, że można by oczekiwać przetestowania jakichś 24, może nieco powyżej 24 centów. Ja mam 0,2450, czyli 24,5 centa. Techniczny poziom oporu. Poziom, który był testowany oczywiście w przeszłości, czy to jako wsparcie, później jako opór, tu znowu jako opór, więc naprawdę bardzo, bardzo fajna strefa. Trzeba przy tym pamiętać tylko jednak o tym, że żadna tendencja nie będzie trwała w nieskończoność i żadna hossa nie będzie jednostajnym ruchem. Czyli nawet jeżeli tu mamy naprawdę w ostatnim czasie bardzo fajne odbicie wzrostowe, to trzeba liczyć się na to, liczyć się z tym, że prędzej czy później na tym rynku pojawi nam się jakaś korekta spadkowa i teraz gdyby takowa się pojawiła, czy to w okolicy tego oporu, czy może nieco wcześniej, to notowania Chiliz mogły powrócić nawet w okolicy ostatnio pokonanego oporu. Teraz to jest najbliżej położone wsparcie, czyli bariera 16 centów wydaje się takim dość realnym zasięgiem dla krótkoterminowej korekty, więc zasięg nie jest tutaj wcale najmniejszy, bo jest to, licząc od wczorajszych szczytów, tak naprawdę około 6 centów potencjalnego ruchu spadkowego. Natomiast jest to zasięg, który z czysto technicznego punktu widzenia nie wydaje się jakiś gigantyczny, jeżeli zestawimy go z zasięgiem wcześniejszego ruchu wzrostowego. Więc śmiało taki spadek jako formę korekty należy tutaj brać poważnie pod uwagę, natomiast wydaje się, że najgorsze to rynek ma już za sobą i nawet jeżeli takie spadki się pojawią, a myślę, że się pojawią prędzej czy później, to będą one tylko i wyłącznie formą korekty, formą takiego chwilowego odreagowania, po zakończeniu którego notowania, czyli powrócą na ścieżkę wzrostów i sięgniemy, kto wie, może nawet 34 centów. Przechodząc dalej, weźmy na tapet sobie FTM, a więc Fantom. W tym przypadku, jeżeli chodzi o FTM, rynek testuje techniczny, bardzo lokalny poziom wsparcia w wysokości 36 centów. Tu bariera testowana jako opór, tu bariera testowana jako wsparcie. Teraz znowu jesteśmy w jej okolicy. Widzimy, że dziś o poranku pojawiła się reakcja popytowa. Jeżeli tylko to wsparcie zostałoby odrzucone, czyli gdyby notowania Fantom odbiły się od niego, myślę, że moglibyśmy oczekiwać kontynuacji wzrostu, czy ponownych wzrostów w kierunku 44 centów, mniej więcej 44 centy, bo tam kreśliłbym kolejny poziom oporu, ewentualnie dalej następne 58 centów, 65 centów, 95 centów, więc te Potencjalne zasięgi dla dalszej zwyżki byłyby całkiem spore. Oczywiście możemy sobie wykres przeskrolować i zobaczycie, na jakiej podstawie w ogóle te poziomy zostały wyznaczone. Chociażby bariera 44 centów. To jest poziom, który był testowany już tutaj tak naprawdę. To jest początek, czy właściwie marzec, kwiecień 2021 roku, później jako opór, później był testowany jako wsparcie, znowu jako opór, więc naprawdę bardzo fajna strefa. Natomiast wydaje się, że jeżeli rynek tylko odbije od obecnie testowanego oporu, no to taki wzrost jest jak najbardziej w zasięgu. Nie powiem, że w zasięgu na dziś czy jutro, ale w zasięgu na najbliższe dni, być może najbliższe tygodnie. Idąc dalej, zerknijmy sobie na FLOW. To jest rynek, którego kurs odbił od oporu w wysokości 3 dolarów 10 centów i na przestrzeni ostatnich dni notował spadki. Gdyby ta tendencja spadkowa była tutaj kontynuowana, to myślę, że notowania tej kryptowaluty mogłyby powrócić nawet w okolice 2 dolarów i 30 centów, bo tam mamy bardzo ciekawy poziom wsparcia. 2,30, ewentualnie 2,10, taki przedział wąski można by tutaj zrobić. Tu był poziom testowany jako wsparcie, nieco niżej rynek zatrzymywał się przy teście jako opór, więc ewentualnie mały bufor zamiast pojedynczej linii. I tak naprawdę sądząc po dynamice tego ruchu spadkowego, zestawiając go z dynamiką tego ruchu wzrostowego, no można odnieść wrażenie, że to był ruch impulsywny, to jest forma korekty, po zakończeniu której FLOW powróci na ścieżkę wzrostów i wybicie ponad 3 dolary i 10 centów mogłoby nam w naturalny sposób napędzać dalszy rajd wzrostowy w kierunku 4 dolarów i 50 centów, bo dopiero tam kreśliłbym kolejny techniczny opór. Ewentualnie następny byłby w okolicy 5 dolarów 20 centów, dalej mielibyśmy już tak naprawdę 6 dolarów i powiedzmy 5 centów i dalej nawet już 7,80, więc zasięgi byłyby naprawdę całkiem, całkiem spore i wydaje się, że ten wzrost jest tu bardzo prawdopodobny do realizacji na przestrzeni kolejnych dni, być może kolejnych tygodni. CRV, Curve DAO Token, projekt, którego kurs utknął w takim trendzie bocznym, taka powiedzmy konsolidacja pomiędzy dolarem 25 centów a dolar 55 centów. Były wzrosty, były spadki, były wzrosty, były spadki, były wzrosty, były spadki. Do tego wszystkiego przecina nam się teraz linia tendencji spadkowej, która testowana była wielokrotnie, bo pierwszy test mieliśmy już w lutym tego roku, później drugi był na początku kwietnia, trzeci był pod koniec kwietnia, czwarty był z początkiem maja, piąty był pod koniec lipca, później w sierpniu jeszcze dwa, więc tych testów naprawdę było tutaj całkiem sporo i za każdym razem w okolicy tej linii pojawiała nam się jakaś reakcja podażowa. Natomiast warto zwrócić uwagę, że ostatnimi czasy te reakcje podażowe, które się w okolicy tej linii pojawiają, są coraz mniejsze, są coraz skromniejsze, więc być może rynek zbliża się do tego, żeby ten opór finalnie pokonać. Natomiast nawet gdyby tak się stało, czyli nawet gdyby rynek wybił obecnie powyżej tej linii tendencji wzrostowej, to to w mojej ocenie byłoby jeszcze zbyt słabym sygnałem, żeby prognozować wielki wzrost. Tak naprawdę rynek wciąż utrzymywałby się bowiem w tym trendzie horyzontalnym i dopiero wybicie powyżej oporu w wysokości dolara i 55 centów mogłoby nam napędzać nieco większy rajd wzrostowy. Kolejny opór kreśliłbym w wysokości dolara i 90 centów. No a dalej możemy mówić już o naprawdę bardzo fajnych, bardzo wysokich poziomach typu 2,60 czy nawet gdzieś tam rejon 3 dolarów, więc poziomy byłyby naprawdę bardzo, bardzo, czy potencjalne zasięgi byłyby bardzo atrakcyjne, natomiast myślę, że warto poczekać, aż rynek z tego układu horyzontalnego wybije finalnie. Miejmy nadzieję, że wybije górą i te wzrosty będą dalej kontynuowane. SNX, Synectics, projekt, którego kurs odbija się obecnie od bardzo ciekawej konfluencji wsparć, bo z jednej strony mamy tutaj horyzontalne wsparcie w wysokości 3 dolarów 55 centów, czyli poziom, który był testowany już chociażby w styczniu tego roku, był testowany w lutym, był testowany z początkiem marca jako wsparcie, później był testowany jeden, drugi, trzeci raz jako opór, później znowu był testowany jako wsparcie i teraz po raz kolejny takiego testu się doczekał. I do tego wszystkiego przebiega nam tutaj linia tendencji wzrostowej. Linia, która była testowana po raz pierwszy w połowie czerwca, później była testowana w połowie lipca, była też testowana pod koniec lipca, no i teraz doczekała się swojego czwartego testu. Dzisiaj o poranku pojawiła się w tym miejscu bardzo ładna reakcja popytowa. Jeżeli tylko ta tendencja będzie kontynuowana, wsparcie, które testujemy, zostanie odbite, odrzucone. Myślę, że notowania SNX mogłyby powrócić na ścieżkę wzrostów, sięgnąć poziomu 4 dolarów 30 centów. Natomiast też warto zwrócić uwagę, że tak jak tu mieliśmy rajd wzrostowy, tu mamy konsolidację. Były wzrosty, były spadki, były wzrosty, były spadki, były wzrosty, były spadki. Teraz być może znowu będziemy mieli wzrosty, a konsolidacje są formacjami korekcyjnymi, więc jeżeli tu wcześniejszy ruch był wzrostowy, to statystycznie mamy większe szanse, że rynek wybije z tego układu górą i będzie kontynuował wzrosty w kierunku powiedzmy 5 dolarów 10 centów albo dalej nawet tak naprawdę 6,65, więc potencjalne zasięgi dla dalszej zwyżki byłyby naprawdę całkiem, całkiem obiecujące. Myślę, że nawet nie 5,10, a moglibyśmy sobie taki opór, kolejny opór wyznaczyć w okolicy 5 dolarów i 40 centów. Może ja to od razu też na wykres sobie wrzucę, to następnym razem jak będziemy analizować ten projekt, to będę wiedział, że o tym pułapie mówiłem, czyli okolice 5 dolarów i 40 centów. Tu był opór, tu był opór, tu było wsparcie, tu był opór, więc bardzo, bardzo ładny poziom, do którego myślę, że docelowo SNX może w najbliższym czasie zmierzać. My tymczasem idziemy dalej i patrzymy sobie na Compound, projekt, którego kurs utrzymuje się już od drugiej połowy czerwca bieżącego roku wewnątrz równoległego kanału wzrostowego. Nie jest to żaden dynamiczny kanał, bym powiedział, że jest nawet bardzo, bardzo spokojny. Natomiast to, na co warto zwrócić uwagę, to to, że Tak samo jak miało to miejsce już w pierwszej połowie sierpnia, tak samo ma to miejsce obecnie, mianowicie po odbiciu od górnego ograniczenia tego układu, rynek nie ma siły spaść w rejon dolnego ograniczenia tego układu, czyli zawsze te spadki, zawsze te dwa ostatnie testy, te spadki były mniejsze, tutaj trwały 3 dni, po czym rynek odbił, tu trwały nieco dłużej, ale też były relatywnie niewielkie i dzisiaj widzimy pełną reakcję popytową. Oczywiście dzisiejsza świeca się nie domknęła, więc nie można jej za bardzo interpretować. Może być tak, że na koniec dnia będziemy mieli świecę spadkową i rynek będzie zmierzał w kierunku tej linii tendencji wzrostowej, czyli gdzieś w okolicy 54 dolarów. Natomiast jeżeli po raz kolejny powrócimy jednak w okolice górnego ograniczenia tego układu, to myślę, że zwiększać będzie się prawdopodobieństwo, że rynek podejmie próbę wybicia górą. A jeżeli wybijemy górą, czyli wyjdziemy powyżej, na tym etapie powyżej 70 dolarów, to myślę, że można by oczekiwać kontynuacji rajdu wzrostowego nawet gdzieś w rejon 100 dolarów. Ja mam techniczny opór wysokości 99 i myślę, że to jest dość ciekawy poziom, do którego Compound może w najbliższym czasie tutaj zmierzać. Idąc dalej, przejdźmy sobie do Binance Coina, czyli do projektu, którego kurs dotarł już jakiś czas temu w okolice technicznego oporu wysokości 330 dolarów. To jest notabene bardzo ciekawa strefa, bo ona była testowana w przeszłości jako wsparcie tak naprawdę wielokrotnie. Wcześniej była też testowana jako opór, więc tych testów mieliśmy tutaj całkiem sporo. Wsparcie, opór, wsparcie, znowu jeszcze raz i tu znowu jako opór i teraz po raz kolejny. Więc bardzo, bardzo fajna strefa. Strefa, w okolicy której pojawiła nam się reakcja podażowa i gdyby te spadki były kontynuowane, to można było oczekiwać albo przetestowania ponownego linii tendencji wzrostowej, albo spadku nawet w kierunku 268, 269 dolarów, gdzie przebiega nam też mierzenie 77% korekty Fibonacciego. Widzimy jednak, że dynamika tego ruchu spadkowego jest bardzo, bardzo niewielka, co jest oczywiście pozytywnym czynnikiem, pozytywnym sygnałem, bo niewielka dynamika ruchu spadkowego, mniejsza niż dynamika wcześniejszego ruchu wzrostowego, świadczyć może o tym, że ten spadek jest formą korekty, po zakończeniu której rynek na ścieżkę wzrostów sobie powróci, więc to jest na pewno na plus. Natomiast te niewielkie zasięgi ruchu spadkowego mogą sprawić, że rynek wcale do tych wsparć nie dotrze. Teoretycznie jak najbardziej jest to prawdopodobne, natomiast szanse na spadki tak głębokie bardzo szybko nam tutaj topnieją i może dojść do sytuacji, gdzie ta korekta zakończy się tak powiedzmy w powietrzu, w okolicy rynek nie dotrze do żadnego technicznego poziomu wsparcia i po prostu odbije i zacznie ponownie wzrastać. I tutaj istotne będzie moment pokonania oporu w wysokości 330 dolarów, bo jeżeli to nastąpi, to w naturalny sposób moglibyśmy oczekiwać dalszego rajdu na północ, czy to w kierunku 355 dolarów, czy dalej, kto wie, może nawet w rejon 450, więc potencjalne zasięgi dla dalszej zwyżki naprawdę byłyby tutaj bardzo ładne i w mojej ocenie cały ten ruch, on finalnie okaże się tylko formą korekty, po zakończeniu której notowania Binance Coina powrócą sobie na ścieżkę wzrostów. Idąc dalej, spójrzmy na Algorand. W tym przypadku rynek też porusza się wewnątrz równoległego kanału wzrostowego. Też w kontekście, mówię tutaj, nawiązania do chociażby Compound, o którym mówiliśmy przed chwileczką. Tu też mamy kanał i również, tak jak tam, warto zwrócić uwagę, że rynek po odbiciu od górnego ograniczenia ma problem i nie może spaść do dolnego ograniczenia tego układu. Czyli tu jeszcze nie było problemu. Górne, dolne, górne, dolne, dolne, górne, dolne, górne, no ale tu już spadki mniejsze, tu spadki mniejsze. Widzimy, że obecnie rynek znalazł się w okolicy takiego bardzo lokalnego poziomu wsparcia, gdzieś w wysokości 34,5 centa, czyli 0,3450 na wykresie. Tu poziom testowany lokalnie jako opór, tu testowany jako wsparcie. Dziś o poranku mamy bardzo ładną reakcję popytową. Jeżeli rynek się odbije, to myślę, że można by oczekiwać kontynuacji wzrostu w kierunku górnego ograniczenia tego układu. Z kolei wybicie górą mogłoby napędzać nam dalszy rajd wzrostowy, czy to w kierunku 42 centów, 56 albo nawet 76 centów, więc potencjalne zasięgi dla dalszej zwyżki byłyby naprawdę bardzo, bardzo ładne. Oczywiście zasięgi tu pomiędzy oporami tymi pierwszymi no, są niewielkie, bo jeżeli linia tendencji wzrostowej będąca górnym ograniczeniem kanału jest na poziomie powiedzmy 39 centów, horyzontalny opór kolejny jest na poziomie 42, to jest bardzo, bardzo niewielka przestrzeń. Natomiast później już te zasięgi pomiędzy poszczególnymi poziomami stają się coraz większe, co za tym idzie potencjał dla dalszej zwyżki też jest całkiem, całkiem ładny, coraz większy. Mana, a więc Decentraland, projekt, który powiedzmy, że wygląda dość podobnie, w sensie w takim kontekście, że też znajduje się w okolicy lokalnego poziomu wsparcia. W tym przypadku jest to bariera w wysokości mniej więcej dolara i 2 centów, poziom, który tu był testowany jako opór, a tu już był testowany jako wsparcie. Dodatkowo obecnie przebiega nam tutaj taka bardzo, bardzo lokalna linia tendencji wzrostowej. Mamy niewielką reakcję popytową dziś o poranku, natomiast jak sobie przybliżymy tę sytuację, to zauważymy, że notowania Decentraland utknęły w takim wąskim trendzie horyzontalnym, gdzie mieliśmy wzrosty, spadki, wzrosty, spadki, być może znowu wzrosty. Jest to taki układ pomiędzy dolarem i 2 centami, a dolarem 13 centami. Natomiast z technicznego punktu widzenia ta konsolidacja może być formą korekty po wcześniejszych wzrostach, więc statystycznie mamy większe prawdopodobieństwo, że rynek finalnie wybije z tego układu górą, a więc wybije ponad dolar 13 centów, co z kolei mogłoby nam napędzać dalszy rajd wzrostowy, czy to w kierunku dolara 40 centów, 2 dolarów, 2 dolarów 25 centów, 2 dolarów 85 centów, no bo na tych pułapach cenowych wyznaczałbym kolejne techniczne poziomy oporu, na które w przypadku Decentraland warto będzie zwracać uwagę. No i na koniec tego dzisiejszego spotkania spójrzmy sobie jeszcze na notowania Enjin Coina, projektu, którego kurs już od połowy czerwca utrzymuje się wewnątrz równoległego kanału wzrostowego. Natomiast widzimy, że podobnie jak na innych projektach, taki tutaj rynek ma problem, nie może osunąć się w okolice dolnego ograniczenia tego układu. Też mamy lokalny poziom tutaj testowany raz jako opór, tu drugi raz jako opór, tu jako wsparcie i teraz znowu jako wsparcie, czyli okolice powiedzmy 66 centów. Jeżeli od tego układu się odbijemy, to myślę, że można by na Enjin Coinie oczekiwać wzrostu w kierunku powiedzmy 80-81 centów.
Dalej kolejne opory to odpowiednio 90 centów i dolar 20, więc zasięgi całkiem, całkiem ładne i myślę, że docelowo te wzrosty będą właśnie na tym rynku kontynuowane. Więc podsumowując, jeżeli chodzi o najbliższą przyszłość, zawsze istnieje pewne ryzyko, że te spadki, które na przestrzeni ostatnich dni obserwowaliśmy, będą jeszcze kontynuowane. Natomiast ich bardzo niewielka dynamika świadczy prawdopodobnie o tym, że jest to forma tylko takiego rynkowego odreagowania, po zakończeniu którego notowania tych kryptowalut powrócą jeszcze na ścieżkę wzrostu, więc wydaje się, że to co najgorsze to już minęło i tak naprawdę przed nami ładny wzrost. Oczywiście nie nastawiałbym się na to, że rynek za chwilę musi odpalić i niczym rakieta wzrastać, jak zrobił to chociażby Dogecoin czy Shiba Inu na przestrzeni ostatnich dni. Natomiast myślę, że spokojny rajd wzrostowy jak najbardziej może być kontynuowany, a na takie większe odpalenie wrotek i bardziej dynamiczną hossę myślę, że jeszcze będziemy musieli mimo wszystko poczekać. Dopiero po przekroczeniu pewnych poziomów cenowych, kiedy w mediach zacznie się trąbić na lewo i prawo, że faktycznie optymizm wraca na rynki, że Bitcoin wraca na ścieżkę wzrostów, wtedy pojawi się naprawdę hura optymizm i wtedy być może doczekamy się kolejnej spektakularnej hossy. Na tym etapie myślę, że wzrosty tak, ale nie nastawiałbym się na to, że nie wiem, Bitcoin w ciągu 2 tygodni sięgnie 70 tysięcy dolarów. Wydaje mi się, że nie. Być może do końca roku takich poziomów cenowych nie sięgniemy, być może sięgniemy. To jest kwestia oczywiście nie do przewidzenia na tym etapie, natomiast myślę, że te czynniki, które mogły być czynnikami negatywnymi dla rynku kryptowalut, na ten moment powoli przestają mieć tak duże znaczenie. Oczywiście tu w dalszym ciągu nie można lekceważyć decyzji monetarnych amerykańskiej Rezerwy Federalnej i tego, co się będzie działo, ale to są decyzje, które będą tak naprawdę miały wpływ w drugiej połowie września. Ostatni raport o inflacji, o którym już mówiłem zresztą, wykazał na pewne spowolnienie dynamiki wzrostu cen w Stanach Zjednoczonych i to, co jest istotne, na co też ekonomiści zwracają uwagę, to to, że przed kolejnym posiedzeniem Fedu poznamy jeszcze sierpniowe dane, w sensie we wrześniu poznamy raporty za sierpień dotyczące zmiany zatrudnienia i inflacji w Stanach Zjednoczonych. No i jeżeli okazałoby się, że inflacja faktycznie spowalnia, no to Fed być może nie będzie już musiał podnosić stóp procentowych po raz trzeci aż o 75 punktów bazowych, a to bez wątpienia dla rynku kryptowalut i dla rynku akcji amerykańskich byłoby czynnikiem bardzo pozytywnym, więc myślę, że póki co można liczyć na to, że przynajmniej w perspektywie krótkoterminowej jakieś wzrosty będą tutaj kontynuowane, a jeżeli sytuacja będzie się zmieniać, to na bieżąco będę to oczywiście komentował i Was o wszystkim informował. Także z mojej strony to było na tyle. Jeżeli ten materiał był dla Ciebie w jakikolwiek sposób pomocny, przydatny, to zostaw proszę łapkę w górę. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, zasubskrybuj nasz kanał, przydzwoń sobie dzwonkiem i koniecznie w komentarzu daj nam znać, jakie projekty chciałbyś, chciałabyś, abym przeanalizował w przyszłym tygodniu. A jeżeli proponowałeś już coś do przeanalizowania w komentarzach pod ubiegłotygodniowymi materiałami, a ja tego nie omówiłem ani w poniedziałek, ani dzisiaj, to spokojnie, w tym tygodniu słyszymy się jeszcze w piątek i być może właśnie w piątek te projekty dla Was przeanalizuję. Także ja za dziś serdecznie dziękuję, trzymajcie się i do usłyszenia w piątek o tej samej porze.